Czyli jeżeli, jeżeli zamienię ich na kogoś innego, to dostanę za to kasę czy coś? Za tych chyba nic nie dostanę. Nie. Dostaję faz rating za to. Właśnie gdzieś mogłem kupić Leftiego. Ale czego chcę tak wcześnie w grze? On i tak do gry wejdzie prawdopodobnie. Entertainment dziewięć. Kupmy go, on i tak przyjdzie. Wiecie, co zrobimy? Damy Leftiego po prawej. Savage! Znaczy się to jest od jego... No nie. No z naszej perspektywy to jest prawa strona sceny, więc kij mu w zad. Um. I to znaczy, że teraz w tej nocy będę miał więcej rzeczy do użerania się z tym. No świetnie. Yeah, sure. Nie trzymaj go na scenie, bo cię pozwą, bo risk jest wysoki. Oh shit! To najwyżej se zdechnę. Najwyżej mnie wyleją. Już? Tak? Tak. Jumpscare. In your face. Nie wyłącz wiatrak, ciulu głupi. Fuck, otaczają mnie. Shit. Najwyżej zdechnę. Co to tam takiego?
Document results. You have completed the maintenance checklist and may proceed with the salvage.
Hola!
Well done. End tape.
You don't really know who your employer is, do you?
Nie wiem, kim jestem, już ci to mówiłem. Bebe, przestań. Bebe, stop. Ile pozwów? Tego jeszcze nie miałem, co? Doświadczyłem, jak głowa animatronika odpada i yy, toczy się po ziemi. Co? Zapłacę.
<laughs> Wow. D J Palisade ci pozwał. <laughs> Jest, nie. Lefty. <laughs> Fuck off. Fuck off, will ya? Ogórki item condition terrible. Wow, to muszą być naprawdę okropne ogórki. Fuck. Z obu stron? Nie pisałem się na to. Wywalać. Wszyscy, wyjść. Proszę, zapraszam na zewnątrz. Nie. Jezu, co? Wyjdź! Usmażyłem się. No nie miałem kiedy. Jakie ty masz branie? Szkoda, że przez animatroniki, ale lepsze to niż nic. Ja zaczynam woleć animatroniki niż ludzi. O nie, to teraz źle zabrzmiało. O nie. No you don't. No. O nie. Już? Dupka swędzi? Moja się za to wędzi. Ha ha, ha ha, ha, ha. Zabijcie mnie.
It is your job to complete the maintenance checklist before claiming it as salvage. Or, if you choose to, you can throw it back into the
No one is here, I'm already inside. Świetnie. E, chciałem powiedzieć, że ta gra jest paskudna do nagrywania, bo generalnie trzeba się wsłuchać w to, co ma tam być. Więc raczej nie można mówić. Nawet na streamie to, to jest dziwnie, że ja siedzę cicho, żeby się w to wsłuchać, nie?
alley where you found it and forfeit payment. Please make your choice now.
Throw it back into the alley. Znowu? Co się znowu stało? Dostał zatrucia żołądkowego.
Zapłaćmy, no. Whatever. Foxy, come on, liability risk. No dobra, ale ma entertainment duży. Wiesz co, nie. Ty idziesz tutaj na scenę do swoich znajomków. Foxy ma swoją własną scenę. Czyli co, muszę muszę wziąć te, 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 te reklamy. Sponsorship offer. Accept, dobra. Niech będą te reklamy. Spróbujmy tego, bo nie grałem jeszcze. Surprise as many kids as you can.
Lemonade for everyone.
<laughs> Co? <laughs> Ale ta mina tego robota. Da! Surprise, straszenie. Co on w ogóle gadał?
Lemonade for everyone.
Co on gada? Kup coś z Health and Safety, to ci risk zniknie. Good point. Znowu dwóch zostało.
Lemonade for everyone.
O co chodzi z tym typem w ogóle, co? Surprise, butt sex! Dobra, to musimy kupić coś z Health and Safety. Niechaj tak będzie. Tu było Health and Safety. Sure, why not? Czy to znaczy, że teraz możemy dać sobie Leftiego? Lefty daje cztery ryzyka. Nie no, to na razie tak zostawimy, żeby nie mieć tych pozwów na pewno. A gdyby to wywalić i dać Leftiego? Dwa ryzyka. Dokupimy jeszcze coś bezpiecznego. Health and Safety pięć, to już było. Health and Safety siedem to? Security Doors. Condition terrible, ale i tak mi coś wbije do tego, więc... A nie ma... Spoko, no problemu. Nie przeszkadza mi. Na przecenie nie, nie dostaję liability risk. Dostaję bezpieczeństwo i mogę teraz mieć... Wszystko. <laughs> Win. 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 Jeszcze raz win.
Where are you?
W dupie? Chamsko. Jak chamsko. Uwielbiam, jak zawsze robię live'a, że ludzie pytają, kiedy koniec. Jak macie dość, to po prostu wyjdźcie.
Dzień dobry wieczór.
Cześć.
Cześć. Się, się ten, pomacham się.
No, spoko, może to nie jest najlepszy moment. W sensie chodź, ale...
Mhm. Kurwa.
Przepraszam.
To nie twoja wina. Myszka mi zjechała. I mi się ekran obrócił. Prawdopodobnie tak musiałem wyłączyć, ale jebiesz fajami.
<laughs> Narzekasz.
Nie, to nie jest moja dziewczyna. Czy każda osoba, która jest dziewczyną, która się pojawia u mnie na filmach, musi być moją dziewczyną zaraz? Guys, what the fuck? Czy każda koleżanka, którą spotykacie w szkole, to już jest wasza dziewczyna? Nie, bo was friends... Dobra, zobaczmy, ile pozwów dostaliśmy. Zero! Nie rozumiem już, na czym te noce polegają. W sensie, powinna być chyba jeszcze minigierka między nimi, nie? <laughs> Nie, nie. W tym mówicie, że można animatroniki wygrywać, ale kukiełka... Wszystkie!
Lemonade forever on.
Złapałem je! Pokémon! <laughs> Tylko że nie. O Jesus! Oh yes, gimme more! Foxy z tym akordeonem wygląda jak serbski remove kebab guy. O nie, zostaw, nie psuj Foxy'ego. Przestań. Nie wolno. Come on. Ech. To jest, to, ta gra jest dziwna, bo można ją przejść bez żadnych jumpscarów, jeżeli się dobrze wsłucha.
You played right into our hands. Did you really think that this job just fell out of the sky for you?
Tego nie słyszałem.
No. This was a gift for us. You gathered them all together in one place, just like he asked you to. All of those little souls in one place. Just for us. A gift.
As.
Now we can do what we were created to do and be complete.
As.
I will make you proud, Daddy. Watch, listen, and be full.
Connection terminated. I'm sorry to interrupt you, Elizabeth, if you still even remember that name. But I'm afraid you've been misinformed. You are not here to receive a gift, nor have you been called here by the individual you assume, although you have indeed been called. You have all been called here, into a labyrinth of sounds and smells, misdirection and misfortune. A labyrinth with no exit, a maze with no prize. You don't even realize that you are trapped. Your lust for blood has driven you in endless circles, chasing the cries of children in some unseen chamber, always seeming so near, yet somehow out of reach. But you will never find them. None of you will. This is where your story ends. And to you, my brave volunteer, who somehow found this job listing not intended for you. Although there was a way out planned for you, I have a feeling that's not what you want. I have a feeling that you are right where you want to be. I am remaining as well. I am nearby. This place will not be remembered, and the memory of everything that started this can finally begin to fade away, as the agony of every tragedy should. And to you monsters trapped in the corridors, be still and give up your spirits. They don't belong to you. For most of you, I believe there is peace, and perhaps more, waiting for you after the smoke clears. Although for one of you, the darkest pit of hell has opened to swallow you whole, so don't keep the devil waiting, old friend. My daughter, if you can hear me, I knew you would return as well. It's in your nature to protect the innocent. I'm sorry that on that day, the day you were shut out and left to die, no one was there to lift you up into their arms the way you lifted others into yours. And then what became of you? I should have known you wouldn't be content to disappear. Not my daughter. I couldn't save you then, so let me save you now. It's time to rest, for you and for those you have carried in your arms. This ends, for all of us, in communication.
Congratulations on completing your work week. We apologize if your situation wasn't presented to you in a completely honest fashion when you first started, but it was important that your intentions and actions be genuine. Here at Fazbear Entertainment, we value fun, family, and food. But more importantly, we value our commitment to atoning for past mistakes and tying up loose ends.
What?
Thank you for your participation. There is no need for you to return to work next week, as Fazbear Entertainment is no longer a corporate entity. Please accept this certificate of completion. Goodbye for now, and thank you for taking this journey with us.
What? E... Cieszę się, że, że to się nagrywa, bo ja, ja to... Jak, jak zacząłem widzieć screeny z poprzednich gier, miałem takie... Stop. Czy generalnie Scott zrobił cutscenkę, w której on wyjaśnia fabułę gry? Typowo. Wszystkich gier całej serii. Czy, czy on właściwie to robi? Bo ja byłem w takim szoku, że nie ogarnąłem nic, co się stało. Ta gra jest dedykowana fanom. Miło było tworzyć dla was gry. Rozumiem teraz, czemu wszyscy mówią, że to jest ostatnia część gry. Co? Nikt nie wierzył w The End w poprzednich częściach, ale teraz to wygląda na to, że to prawdziwy koniec. A bo ja wiem. Nie, nie wierzę. Może być koniec, może nie. Nastawiałem się na to, że F NAF się skończy od trójki. Trójka, czwórka, F NAF World, Sister Location, piąta gra, pięć gier później. To i tak jest praktycznie trzy, prawie trzy razy tyle, co, co miało być. Ja sobie teraz mogę poczytać tego, Reddita i w ogóle poprzeglądać wszystko, ale the fuck? I was not expecting this. Zakończymy tego live'a teraz. Ewentualnie zrobię jeszcze jednego z tego, jak może przechodzimy inne zakończenie, jeżeli w ogóle jest. Albo po prostu, nie, po prostu chciałem to przejść bez wpuszczania czegokolwiek do pizzerii. Ja moich przemyśleń końcowych nie mam, bo nie rozumiem nic z tej gry. Nie, ja się teraz rozsypałem, jak wiecie, jak, jak jest taki, jak to się nazywa? Jak się nazywa w to, co się gra? Jenga? Jenga? To co się klocki ustawia tak na poprzek i się potem wyciąga. Jak taka pierdalna wieżyczka się teraz rozsypałem. Na takim slow motion zajebistym.
So yeah. Um, tu jest jakieś wyjaśnienie. Krótko mówiąc, Cassette Guy, twój szef, oszukał animatroniki i ofiary. Uwięził ich i spalił wszystkich, uwalniając duchy. Baby nazywa się Elizabeth. Córka kasetowego gościa to marionetka. Protagonista jest prawdopodobnie Mike'iem, został tutaj, żeby spłonąć razem z rodziną. I nie rozumiem dalej nic, więc wyjaśnimy to sobie jutro. Yy, pa, pa, ja, pa.